Strzelę w łeb.
Witam, ja jestem Patryk, to jest ze mną gra TheKnitek i to jest kolejny odcinek.
Nitek.
Zagrajmy w Path of Exile i bijemy jakiegoś dzika. E, czekaj, zobacz jak ta aura działa. Chodź, podejdź tu. Dobra, włączyłem ją.
Yy... O, dobra, to się przyda.
Tobie też manę zarezerwowało?
Te... No, ale to tylko jak jestem blisko ciebie. A nie, many, manę to tylko tobie zarezerwowało.
Aha, ale aura na ciebie działa. No dobra, no i teraz będziesz miał regenerację dużo większą. Czyli czy dużo, to nie wiem, ale u mnie na razie...
Teraz nie ma... Teraz nie ma co się ograniczać.
Czekaj, na... pospamuję... Nie, dużo większa jest y, ten... Regeneracja.
O, i tu już się zaczyna fajna gra.
Ja, ja się jestem smutny, bo nie mam na razie żadnych widowiskowych speli.
Tu chyba nie ma widowiskowych speli.
Nie no, musi coś być. Firestorm jest w, w miarę fajne.
O, patrz jak tu jest miło.
Biją mnie dwa dziki. To są wyby... Wow!
Oj, tu jeden jest taki boss.
No czuję go. Żryj gruz, cyganie.
To może on jest Romem.
A. <laughs> Jaki szaman.
Dlaczego myśl? Myśl...
Chycił dwa razy i się poskładał. Gdzieś ty tam poleciał. Rise Zombie. Ja chyba tego Rise Zombie wywalę spela. Właśnie ten exp, co idzie do speli, to on się jakoś mi zabiera, czy co?
Jak ci się zabiera?
Z głównego mi coś kradnie, czy nie?
Nie, nie. One się jedno... w tym samym momencie levelują.
No. Czyli nie tracę tym, że mam dużo speli expa, no nie?
Nie, nie, nie. Nie wiem,
Ej, bo on się... Chodź, bo on się tu troszkę hela.
nie wiem jak jest, jak padniesz, czy ten exp wtedy ze skilli też.
Ale tak wywaliłem jednego spela, bo był za było za dużo.
Bo na tym poziomie trudności jak się padnie, to nie ma żadnych konsekwencji, a na większych się level, znaczy exp zmniejsza. Znaczy doświadczenie.
No, wszyscy wiemy, o co chodzi. O co chodzi?
No ja, ja wiem, o co chodzi.
A, okej. Tak, ty wiesz to. Uuu.
To, to, to najważniejsze. Patrz, jakie małe pająki.
Ej, bo kilka przeżyło. Jakiś... No co za kojot na mnie skoczył. Kolejny.
Patrz, koledzy.
Ej, bo ja nie patrzyłem na życie. <laughs> Ej, i śmiesznie na tym wyszedłem.
Znowu level? Przecież dopiero co rozdawałem. Fajna ta gra.
No, no ja też mam level.
A, tu mam dwadzieścia dziewięć, zwiększę o to. Będzie trzydzieści, nice.
Co? Dalej idziesz w ogień?
Tak, ja będę full ogień robił. Bierz jeden.
Czekaj.
Eee, open pan. Eee, gdzie to były te? E, dobra. Powiedz, jak będziesz szedł.
Yy, idę.
Okej. Sobie popatrzyłem jeszcze tam w moje drzewko, bo nie, nie znam go za bardzo, ale wiem, że gdzieś tam później będzie trzeba iść. Czekaj, bo ci będzie many brakować beze mnie, przyjacielu. <gasps> Beczki.
Nie no. Dwa, dwa to małe na klatę.
Wiem, to gówno bierze te many, te spele. No fajnie, w pułapkę niepotrzebnie postawiłem. Jaraj się. Ej, no weź, bo te psy niebieskie mnie tu ja, gryzą.
Aha, bo to one niebieskie są.
No to myślisz, że czego jeszcze za mną łażą?
No, zwiększyli życie tych niebieskich.
O!
Kiedyś nie były takie mocne.
Nice, ale teraz będę ładował z Fireballa. Bo zwiększyło się o dziesięć mi damage z Fireballa.
No to ładnie.
Pocisnąłem. Ej, patrz, ile mam życia.
O, jest, jest boss.
Stój w miejscu, proszę ja ciebie.
Nie mogę.
No gówno robię moimi spelami.
<laughs> Bo on jest może odporny na ogień.
Pewnie tak. Czekaj, bo tu pułapek nastawiałem. Weź w te pułapki go zaprowadź. Dobra, walam z różdżki normalnie. Dobra? <laughs>
Wymięka.
Szaman, ty mi tutaj nie pokazuj, co ty umiesz, bo ja umiem więcej.
Ale nic ciekawego z niego nie zdropiło.
No właśnie, niestety. O, chest.
O, następny jest.
Tak, taki sam? Wow.
Nie, to jest taki mi, taki mini boss.
Wolę te, bo są mniej odporne na ogień. Dalej nie trafił.
Dawaj pierścionek, złodzieju.
O, Fire Resistance. Ej, dawaj to. Bo tu będziemy może miał do fire damage.
A weź go zidentyfikuj.
No właśnie, to chciałem zrobić.
I ten nóż też.
Added to cool the damage, advancing rating, insert. Eee.
Ej, to ten nóż też.
O, tobie się przyda, będzie ci życie regenerować.
Dzięki, jesteś najlepszy.
I nóż też proszę.
Jaki nóż?
O ten tu.
A. To co on tak ładnie wygląda?
<laughs>
Że się może...
No, jaki ty masz w ogóle D P S ze skilla? Bo ja mam piętnaście.
Ze skilla?
No.
Jakie, ale takiego podsta-, podstawowy D P S czy ten y, z jakiegoś czaru?
No, ty... Nie, ten, którym z czaru, którym atakujesz.
Z tego co atakuje to ma czterdzieści trzy. A obszarówka ma dziesięć, ale to jest każdy pocisk dziesięć, a te pociski widzisz jak lecą.
Kurczę. No, to ja coś słaby jestem.
Nie no, ale więcej robisz niż ja.
Aha, bo ten spell, y, idzie w jedną stronę i później wraca do mnie, czyli to jakby bije za trzydzieści.
Speed.
No to nie jest źle.
O, jejku, Firestorm mi się up, no łaja. Wow, o dwa się zwiększyło, nice. Dużo. Ty ubrałeś tego ringa, czy nie?
Mam, mam.
Bo tam ci daje chyba dwa życia za zabicie przeciwnika. A przy takich hordach to jest coś.
No to dobre. Wiesz, jak się obszarówkami bije.
Dobra, ja chcę, żeby ta postać była moim mainem, więc będzie trzeba nawalać. Później będę sobie inne postacie robił i itemki na nie zbierał.
A jaką masz teraz na największym?
Yy, Murderera, dwudziesty pierwszy.
Maruder jakiś.
Maruder, dobra, nie wiem, nigdy nie przeczytałem tej nazwy, <laughs> tak naprawdę, tylko tak patrzyłem.
<laughs> Murderer. Chyba wymyśliłeś to teraz.
Znaczy widziałem M, no nie? <laughs>
No, M na początku, resztę trzeba dopowiedzieć i...
No, na tej zasadzie.
No i to źle poszliśmy jednak.
A co, pętelka?
No, zrobiliśmy tego.
No co za menda, nie chciała paść. Eee, okej. Dobra, a gdzie my chcemy, chcemy w ogóle iść?
No, już do nowego aktu.
Tak, a to co w dół, dół takie było, to co to tam jest?
Właśnie nie udało mi się nigdy znaleźć tego drugiego przejścia.
Szukamy?
No, możemy zaglądnąć, co tam ciekawego.
To gdzieś w dół mapy na pewno. Uciekaj ode mnie, cię zabiję. Dobra, zginął.
Jak ja nie lubię tych małych główien. Gówno robią, a się dźgają i dźgają.
No tak plączą się pod nogami, nie?
No. Oj, ej, tu jest dwadzieścia cztery procent insert psychical damage.
Ale co, pierścionek?
Eee, pasek.
O, to ja paska w ogóle nie mam.
<laughs> To czekaj, zidentyfikuję ci go jeszcze. Nice. Dobra, bierz.
Ale pasek. Fajny.
Velvet.
A tutaj będzie boss.
No. Znowu jakiś słabiak. W sumie mamy durny team, bo obydwaj jesteśmy papierowi.
No. Yy, słuchaj, ja sobie wypraszam takie teksty.
Ej, ale mam duży zasięg. No, weź nie zabijaj, nim doleci pocisk. O, gz, gz, gz.
O, level.
Jak to w Tibii było, no nie?
Było coś takiego.
Ktoś ci apnie level, a tu ja gz, gz, gz na czacie.
Ej, tu jest przejście, ale to jest właśnie nie to, co chcemy. To dobra, ty. Nie, to jest to.
Tak? Czekaj, U. A to nie widać tego.
O, o to jest fajna lokacja, tą lubię.
Czyli jednak nie to, co chcemy. Never tell anyone your password. Eh, ja tak mam w Steamie zapisane.
The sirens appear to be dining well.
Dobra. U. Ej, chodź, bijemy tu wszystko. Bo one są fajne. Czekaj, wezmę sobie jakiś ten punkt. Dobra.
O, chodź, tu na statku jest quest.
Quest?
Mhm, od kapitana.
A, to Dexterity to nie.
Friend.
Goodbye. Spadaj.
Teraz musimy gdzieś piętro niżej zejść.
Wow. Zawsze w grach te, tego typu lubiłem zadawać A O E damage.
No, fajnie to wygląda.
Znaczy w hack and slashach to jest podstawa A O E, no nie? Bo to w hack and slashu to głównie chodzi, żeby jak najwięcej przeciwników było, no nie?
Mhm.
Więc...
R P G, czyli taki R P G, gdzie liczy się walka zamiast... Ee, zamiast fabuły. Ej, właśnie, widziałeś kiedyś Hack and Slasha z widokiem T P P?
No, no, wiem, wiadomo.
Czy jakoś tak się to nazywa?
Nie.
Właśnie ja też nie. Jestem ciekaw, dlaczego nikt nie zrobi. Pewnie dlatego, żeby było gówno widać. Zawsze są widoki izometryczne.
Mm. Nie znam tak wyszukanego słownictwa, nie wiem, o co chodzi.
Widok izometryczny w sensie, że tak tutaj masz, że wszystko z góry i do wszystkiego tak jakby jest taka sama odległość. A jest trzy D, no nie? Ej, bo nie mnie mocno biją.
Ej, no właśnie, tu już się poziom troszkę podniósł.
A co? A, no też to ci H P widzę skacze.
<clears throat>
Musimy mniej brać, a ja muszę używać częściej wtedy Fireballa.
To nie to przejście.
O, ale chycił w dupę.
Czekaj, czy to to?
The Covis.
Dobra, to chodźmy tu, sprawdźmy.
Wow, zeszliśmy w to, co chcieliśmy, to dół.
Tak?
No, to popatrz sobie na U.
No widzę, ale... Mm...
Wow, to jest jeszcze tyle tego? Fajnie. Patrz, jak sobie rozbudowaliśmy pierwszy akt.
Aha, no bo to przecież w tym patchu doszło sześć nowych lokacji, to...
Aha.
To może właśnie...
Dobre.
To może właśnie jest... Nie no, ale ta lokacja była.
Wow.
Ale tu jakiś nowy potwór.
Nie wiem, nawalam w ciebie tym. A przerwą.
Wcześniej, te, wcześniej tych panów nie było.
Ja tu nigdy nie byłem, to się nie wypowiem. O, uważaj, jest jakiś mini boss.
No... Mi, faktycznie mini.
Bierzesz ten bo bow?
Nie, na co mi? Nie potrzebuję takich.
Przypomnij mi, który ty masz level na tej drugiej postaci.
pięćdziesiąt.
Tak? Wow.
Mm. No właśnie miałem grać, ale zobaczyłem, że jesteś, to sobie... sobie zagram z tobą.
A dzięki. <laughs> Oberwanie chmury robię.
O, nowy spell. Clarity, co to jest? Aha, to jest ta aura.
Y, To, to jest, to jest aura.
Ile teraz? trzy dziewięć many, dobra. W sumie odkąd mam tą aurę, to ja w ogóle już nie używałem potków na manę.
Ty, a możesz jeszcze tą drugą odpalić?
Nie mam więcej aury.
Aha.
<laughs> Przydałby się jakieś na życie, no nie? Regeneracja. Albo żeby flaszki więcej dawały.
Ja miałem jakieś tam aury, yy, że ognisty damage zadawały.
Gdzie ty to masz takie? Ja chcę, ja to chcę.
No nie pamiętam, jak się nazywała. Jedna była, że lodowy, a jedna, że od ognia.
Ale masz to gdzieś, czy tylko, że gdzieś przeszło ci?
No gdzieś to miałem. Ale ja to...
Fajnie jakbyś to znalazł.
Ja to używam na tamtej postaci.
Ogniowe?
No.
To co, ty, czym ty tam bijesz?
No bo ja miałem taki build, że zero many, a siedem aur odpalonych. Wszystkie siedem.
Aha.
Wiesz, yy, praktycznie many nie mam nic, a... O, kolejny level.
<laughs> Widziałeś, jak to wskoczyło?
Ja się bardzo cieszę.
Dobra, wreszcie coś do inteligencji sobie dodałem. Bo już głup, głupłem powoli.
O, patrz ile tych cwaniaków.
Gadam z kamieniem. Aj, bo tam jest mini boss.
Ale kozak.
O kurczę, nie wiem, co się dzieje.
Właśnie, co jest? One nic nam nie robią.
Co? Serio? Patrz na moje życie.
On tak biega, jakby nie mu się co chciał. Co on robi? On w ogóle tak
No pluje na mnie. Ham bezczelny. Myślałem, że to mu nie w szkole tylko takie jajca.
biega jakby... O! Szkoda, że
A, dexterity. No to też gówno. No, po co ja to wziąłem?
słabe gówno.
<laughs> Bierzesz to coś?
Nie. Weź sobie hełm, dałem ci fajny.
No? Czekaj, aż go porównam. Energy Shield osiem, Evasion Rating. Słaby.
Sam jesteś...
Dzięki. Niebieski to wywalę. Ej, bo mnie, ja tu stoję, a tu mnie niebieski gościu nawala.
Cześć. Pomóc? A... Dobra, pomogę. Zabiję.
Czekaj, w ogóle stąd co musimy? Y, w tej...
Po co tu jesteśmy, tak? <laughs>
Tak.
Y, to nie tutaj mamy iść.
No właśnie stąd już jest droga do, do aktu następnego.
<laughs> Nie?
Tak?
Nope. Tu chyba jest droga po prostu tak jakaś inna lokacja. A droga do aktu następnego przecież masz zaznaczone kreską jest od Prisoner's Gate.
Mm-mm. Ale ona jest zablokowana.
Jak zablokowana?
No, tą drogę się dopiero odblokowuje w drugim akcie.
To z Prisoner's Gate?
No, tędy jest przejście.
Serio?
No to zobacz.
Ale ja, ja w tej lokacji, co teraz jesteśmy, nigdy nie byłem, więc wątpię, żebym stąd...
Ale kliknij na tą misję The Way Forward i zobacz, gdzie pokazuje. Musimy iść w prawo. Świeci się taka kreska na pomarańczowo.
Aha, faktycznie. Czyli musimy się wrócić, bo wyjdziemy, dobra.
No to wró- no to wróćmy się i tamto zróbmy.
Wiesz, ja to już dawno, ja to na wakacjach robiłem akurat, to już nie pamiętam.
No ja to robiłem w tamtym tygodniu, to też mogę nie pamiętać.
<laughs> Ej, ale masz śmieszny hełm.
<laughs> To garnek jest.
Kuchnia indukcyjna.
To, nie... <laughs> To jakieś jest wiaderko na głowie.
Ale się świeci na czerwono. Ej, czekaj, trzeba, przydałoby się skończyć, bo... Żebym się zagapił.
Dobra, skończ.
Komentujcie, subskrybujcie, cześć.